Cześć, Radoskór z tej strony. Słuchajcie, mamy koniec sezonu i generalnie jest to najlepszy okres do tego, żeby zmienić olej w naszym motocyklu. U nas w Polsce jest dużo, dużo takich zabobonów motoryzacyjnych, między innymi jednym z takich zabobonów jest to, że, że olej powinno się zmienić przed sezonem, czyli na wiosnę. Ale wiecie, no są też takie zabobony, gdzie ludzie myślą, że lepiej będzie przepalać motocykl zimą albo sprawdzić W I N motocykla po zakupie, więc sami, sami rozumiecie. Generalnie zasada jest taka, że zmieniamy olej po sezonie, dlatego że bardzo dużo zanieczyszczeń znajdujących się w oleju czy, czy różnych osadów niszczy nam silnik w trakcie, gdy zostawimy po prostu ten olej na zimę. Wytrącają się różne osady, które gdzieś tam później będą odkładać się w zakamarkach silnika. Tak samo różnego rodzaju kwasy i różne substancje chemiczne niszczą po prostu nam i elementy metalowe, i gumowe. Także no tutaj nie ma żadnej dyskusji, olej zmieniamy po sezonie, a nie przed sezonem. I teraz tak, tutaj mamy Evo Softaila i generalnie wymiana oleju jest banalnie prosta, zajmuje jakieś dziesięć minut maksymalnie, także śmiało możecie sobie w jakichś takich domowych warunkach zmienić olej na własną rękę, nie, nie potrzebujecie do tego jakiegoś warsztatu. Ja właśnie zmieniam <laughs> sobie olej w stodole, bo do warsztatu nie mogę się dostać, wiecznie nie ma miejsca, więc podstawowa, podstawowa sprawa jest taka, że musimy rozgrzać silnik. Ja teraz przejechałem około piętnastu kilometrów. Jest to dosyć istotne, dlatego że w tych motocyklach olej potrafi spłynąć do bloku silnika i jeżeli go dobrze nie rozgrzejemy, to, to zwyczajnie nie uda nam się spuścić całej ilości oleju. I teraz w momencie, kiedy już, już rozgrzejemy silnik, musimy znaleźć taki oto przewód. Widzicie, teraz już kapie z niego olej. On generalnie jest mocowany w tym miejscu, tutaj pod tą blaszką. No i najlepiej go sobie tutaj na dół tędy wypuścić, zdjąć zatyczkę i po prostu spuścić, spuścić ten olej. Możemy, możemy tym motocyklem tak później, jak już przestanie lecieć, yy, pokołysać przez chwilę w prawo, później z powrotem go stawiamy na stopce i zobaczcie, ile jeszcze oleju leci. No i tak tą czynność powtarzamy kilka razy. Następnie ja stosuję sobie taki patent. Zobaczcie, zwykła taka tacka papierowa. Wkładamy tutaj pod filtr, filtr oleju.
żeby po prostu nie ubrudzić sobie silnika olejem. Żeby odkręcić ten filtr, potrzebujemy taki klucz. On chyba, <laughs> chyba między innymi pasuje do, do filtra oleju w niektórych Mercedesach, także to bez problemu możecie sobie dostać, dostać w jakiejś hurtowni motoryzacyjnej czy, czy gdzieś w internecie. Następnie, jak już macie odkręcony filtr, bierzemy nowy filtr i zalewamy do niego odrobinę oleju, tak żeby po prostu częściowo go wypełnić olejem. Zobaczcie. O. Teraz warto jest jeszcze posmarować tą uszczelkę gumową, żeby tutaj ładnie nam się ułożyła. I jak już macie, macie taki filtr gotowy, to bierzemy go. Cyk, tutaj wcześniej czyścimy sobie tą powierzchnię styku i przykręcamy go. O. Niektórzy dokręcają ręką, ja zawsze, jak już jest dokręcony tak ręką z oporem, jeszcze tak z pół obrotu dociągam go kluczem i wystarczy. Następnie, jak już mamy dokręcony filtr oleju, tak jak widzicie, prawie udało się nic nie zalać olejem. E, zalewamy około dwa i pół litra, dwa i sześć dziesiątych litra oleju do zbiornika i uruchamiamy motocykl, powiedzmy na jakąś tam minutę.
Teraz jak już ponownie rozgrzejemy nasz motocykl, stawiamy go do pionu. Tak przez chwilkę musimy go podtrzymać i wyciągamy następnie bagnet i sprawdzamy e, aktualny poziom oleju. Jest czysty olej, więc słabo to widać. No tu jest trochę ponad połowę stanu. Generalnie to jest akcesoryjny bagnet i, i on nie ma, nie ma tej drugiej kreski, która znajduje się gdzieś mniej więcej w tym miejscu. Generalnie jeżeli jest ta kreska, no to to jest, to jest punkt, którego nie wolno przekraczać, a jeżeli jej nie macie, to starajcie się te półtora centymetra od, od końca bagnetu po prostu zostawiać już to miejsce wolne, żeby nie przelewać. Jest to dosyć istotne. No i tak to wygląda. Generalnie jest to dosyć prosta sprawa, także każdy może to we własnym zakresie sam zrobić. I pamiętajcie, olej najlepiej wymieniać po sezonie. Nie czekajcie do wiosny, bo raz, że ciężko dostać się wtedy na jakiś serwis, bo, bo jest po prostu mnóstwo pracy. Każdy chciałby przeserwisować motocykl na wiosnę, a dwa, że nie jest to dobre dla naszych sprzętów zostawianie takiego syfu po prostu w naszym silniku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.